I widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ćwiczyć na dużej piłce. I w tym przypadku będziemy ćwiczyć krążenia na dużej piłce, takiej specjalnej, typową do ćwiczeń. Dobra, to robimy krążenia. Siadamy na piłce, tak jak ja to teraz robię. Siadamy na piłce. O właśnie, tak, żeby mnie było widać. Siedzimy na piłce. I można też użyć drabinki, takiej typową, jak jest na salach gimnastycznych, ale my akurat takiej drabinki niestety no nie mamy, to więc użyję oparcia od krzesła. To robimy krążenia na piłce. I widzowie, jeżeli Wam się chociaż ten odcinek spodobał, możecie dać łapki w górę i zasubskrybować ten kanał. Ja się już z Wami żegnam, to na razie. Pa, pa!